Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz średnią szybkość reakcji chemicznej, jeśli stężenie początkowe substratu wynosiło 1,8 mola na decymetr sześcienny, a po upływie 10 minut miało wartość 1,5 mola na decymetr sześcienny. Ok, zaczynamy od tego, że zmieniło nam się stężenie tych substratów, a także, że mamy tutaj czas, który musimy przeliczyć na sekundę. Ok. Zapisujemy sobie, że mamy C1 1,8 mola na decymetr sześcienny, C2 1,5 mola na decymetr sześcienny. Mamy tutaj również zmianę czasu, czyli całe delta T, jakie nam tutaj wychodzi, to jest po prostu te 10 minut. Ale my to musimy mieć w sekundach. No to robimy 10 razy 60, to będzie oczywiście 600 sekund. Zapisujemy wzór na szybkość reakcji. Jest to minus C2 minus C1 przez zmianę czasu. U nas to będzie 1,5 mola na decymetr sześcienny odjąć 1,8 mola na decymetr sześcienny i to jest na 600 sekund. Odejmujemy, wychodzi nam wartość ujemna w liczniku. Minus z minusem daje nam plus. Dzielimy to sobie i otrzymujemy 0,0005 mola na decymetr sześcienny razy sekunda. Jest to wartość o tyle mała, że możemy ją tutaj zamienić na postać notacji wykładniczej, czyli musimy mieć tą pierwszą liczbę z zakresu od jedynki do dziesiątki. My tu mamy 5, więc git. I teraz liczymy. Raz, 2, 3, 4. Ale nasza liczba została zwiększona, tu jest mniejsza, więc mamy do potęgi minus czwartej to. Jednostkę oczywiście przepisujemy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.